Mapa marzeń życiowych to niesamowite narzędzie, które pozwala mi wizualizować moje cele w różnych obszarach życia. Dzielę kartkę na sekcje: kariera, relacje, zdrowie, hobby i podróże. Wypełniam je wycinkami z gazet, rysunkami i słowami, które odzwierciedlają moje marzenia. Na przykład w sekcji podróży umieszczam zdjęcie pięknej plaży, a w karierze symbol sukcesu. Tworzę także mapę inspiracji dnia, gdzie zapisuję jedno inspirujące słowo, mały cel i cytat, co pomaga mi zacząć dzień z pozytywnym nastawieniem. Mapa dobrych nałogów to kolejny projekt, gdzie przedstawiam zdrowe nawyki jako rosnące drzewo, a każdy liść symbolizuje jeden z nich. Refleksja nad relacjami to mapa relacji, gdzie rysuję siebie w centrum i tworzę sieć z innymi, używając kolorów do oznaczania jakości tych relacji. Mapa spokoju to przestrzeń dla moich ukochanych miejsc i aktywności, które przynoszą mi ukojenie. Każdego dnia dodaję coś do mapy wdzięczności, co pozwala mi docenić małe cuda wokół mnie. Mapa wizji przyszłości wizualizuje moje życie za 5 do 10 lat, a mapa małych radości skupia się na codziennych przyjemnościach. Odkrywam swoje talenty w mapie Twoich supermocy, a mapa celów na rok pomaga mi skoncentrować się na osiągnięciach w nadchodzących miesiącach. Każda z tych map to krok w stronę lepszego ja.